Jest coś bardzo ciekawego na rzeczy, że niektórzy mówią, że trzeba zlikwidować ilość ludzkich istnień albo promować taką kulturę braku narodzin.
Bo człowiek produkuje za dużo gazu cieplarnianego.
Pokój dobro.
Pokój dobro.
Tak, no dotykamy problemu, który jeszcze do dzisiaj wydawał mi się problemem współczesnym, czyli pewną taką teorią, koncepcją świata zakładającego ograniczoną liczbę ludzi na świecie. No i te <laughs> motywy w dodatku istnienia ludzi tutaj na świecie są związane z emisjami gazów, że my po prostu za dużo tych gazów produkujemy, w związku z tym należy liczbę urodzin człowieka ograniczyć.
Tak, znaczy to jest kwestia gazów, bo to tak dzisiaj ekologowie się, że tak powiem, tym argumentem posługują, ale jest też inny argument mówiący o tym, że ludzkie życie to jest pasmo cierpień, pasmo nieszczęść, prawda? Nieszczęśliwi ludzie potem generują nieszczęście u innych. Korzenie tego antynatalizmu, wyobraźcie sobie, sięgają starożytnej Grecji. Już u Sofoklesa w Edypie pojawiają się właśnie takie myśli, że jedynym rozwiązaniem dla człowieka jest nie narodzić się.
No. Tak, żeby nie cierpieć, żeby nie znosić tego wszystkiego tutaj. Zresztą to się wszystko jakoś zazębia oczywiście, bo zrozumienie istnienia człowieka i znajdujemy właśnie w Chrystusie. Chrystus, który daje łaskę, aby przezwyciężać te trudy dnia codziennego i ukazuje nam jeszcze oczywiście też ostateczny sens tego, co tu na ziemi i pokazuje pewną drogę na to, co po śmierci. No bo jak tego nie ma, no to faktycznie człowiek jest tylko
No tak, ale tak, można sobie zadać pytanie, skąd bierze się taki pogląd na świat? Skąd bierze się taka recepta na życie, żeby tego życia nie było? Dlaczego nie chcemy czegoś zmienić w swoim życiu, albo inaczej? Jak bardzo zabrnęliśmy w jakiś ślepy zaułek, że nie widzimy rozwiązania, nie widzimy światła. Tak? Co się takiego wydarzyło? Jaki ciężar niesie współczesny człowiek, że wydaje mu się, że najlepiej gdyby go nie było. I wydaje mi się, że na pewno takim czynnikiem jest odrzucenie, to co ojciec też wspomniał, Pana Boga. Boga, który nadaje sens życiu, Boga, który mówi nam o niekończącym się szczęściu. A przecież każdy z nas szczęścia pragnie, prawda? A Bóg obiecuje niekończące się szczęście. I nie tylko, że obiecuje, ale to też realizuje. Czego dowodem jest Jezus Chrystus, który zmartwychwstał i zasiada po prawicy Ojca. Więc odrzucenie wiary. Druga chyba taka sprawa związana z naszymi relacjami społecznymi. Zobaczcie, Coraz mniej autorytetów, coraz mniej takich punktów odniesienia. Gdzieś mamy zachwiane poczucie bezpieczeństwa, nie ma stabilnych rodzin, mnóstwo rozwodów, jakaś moda na życie w konkubinacie, które nie daje poczucia bezpieczeństwa. No bo jakie jest poczucie bezpieczeństwa, kiedy <laughs> ta osoba, która ma mi towarzyszyć przez całe życie, w każdej chwili może odejść, bo nie jest niczym związana, prawda? I to wszystko powoduje, że w ludziach narasta taka fala pesymizmu. Nie? Do tego jeszcze dodamy te minione lata związane z pandemią, teraz jeszcze mamy wojnę i ta fala pesymizmu sprawia, że no, nie widzimy jakiejś perspektywy życia. To jest, myślę, że jakby jedna strona tego zjawiska, antynatalizmu, czy źródeł tego zjawiska, a druga chyba my chcemy jednak mimo wszystko do jakiejś grupy przynależeć. Nie? A teraz jest chyba moda na ekologię. <laughs> Moda na ekologię, dlatego wiele osób utożsamia się właśnie z antynatalizmem, utożsamia się z tymi wszystkimi ruchami, które mają ratować świat.
Znaczy wiecie, ja to w ogóle spostrzegam jako odwrócenie pewnej piramidy wartości, nie? Że coś tutaj jest postawione na głowie, dlatego że oczywiście ja jak najbardziej rozumiem, jeżeli chodzi o używanie rozumu, również przy prokreacji, chociaż bardziej w mojej ocenie należy liczyć się z wolą Bożą niż z własnym rozumem, nie? No, bo Pan Bóg nigdy nie będzie chciał dla nas zła i wie lepiej co i jak, no ale to już jest trochę szerszy problem szukania koncepcji u Boga, a nie u siebie, czyli czy nie wychodzenia również przeciw koncepcji Pana Boga, czyli stosowania antykoncepcji i bym, używając tego słowa jak najbardziej ogólnie, czyli że my powinniśmy być tymi, którzy szukają pomysłu, a właściwie odkrywają pomysł Boga na nasz świat. A my, zobaczcie, co się stało, zaczynamy kreować ten świat na nowo, czyli szukamy różnych, można powiedzieć, uniwersalnych pomysłów na funkcjonowanie tego świata, stawiając się w miejsce Pana Boga. No i w tym momencie się nie ma co dziwić, że nagle dochodzi do głosu również taki pogląd, który mówi, że człowiek no, wytwarza za dużo gazów teraz, albo, prawda?
<laughs> Tak.
No i w związku z tym, no, zobaczcie, ja tu przepraszam, dość kontrowersyjnie powiem, tam w tej materii, jak wiecie, to będzie bardziej kontrowersyjne, ale mnie na przykład zdumiewa, dlaczego akurat człowiek bierze się za człowieka, dlaczego akurat w tej sytuacji, jeżeli byśmy już przyjęli tam za dużo produkowanie gazów, dlaczego nie porządkujemy sfery na przykład związanej właśnie z przemysłem? No przecież po prostu pożeramy ten świat, nie? Zobaczcie, co się dzieje, no topimy się w plastiku, nie? I są kontynenty, gdzie wyrzucamy, produkujemy za dużo wszystkiego, nie? Ubrań, jedzenia, eksploatujemy tę ziemię i mimo tego, że produkujemy tego za dużo, nie ma równowagi, ciągle są ludzie, którzy cierpią, żyją w skrajnej biedzie, po prostu w skrajnej biedzie. A my próbujemy teraz to wszystko uporządkować, słuchajcie, można powiedzieć, próbujemy uporządkować naturę, likwidując koronę stworzenia, jakim jest człowiek.
Stawiając człowieka na równi ze zwierzęciem, bo my po prostu jesteśmy, tak eksploatujemy, że musi...
Nawet niżej niż zwierzęta, bo żeby zwierzęta mogły spokojnie żyć i się rozwijać, trzeba ograniczyć ilość ludności na Ziemi.
Tak. Tak, to jest zadziwiające, że nie, w tej moim zdaniem mylnie rozumianej ekologii na przykład nikt nie bierze pod uwagę teraz ilości zwierząt na świecie, bo wyobraźcie sobie, że teraz tutaj oczywiście taka tylko hipotetycznie zakładam taką możliwość, że powiedziałbym, że jak mamy za dużo gazów, to spróbujmy na przykład zlikwidować, prawda, schroniska dla zwierząt. No przecież gdybym tak powiedział, a nie mówię, ale gdybym tak powiedział, no to rozumiemy, że podniosą się głosy, że po prostu to jest nieludzkie i niehumanitarne.
Nieludzkie. Tarne, tak.
No.
A ciekawą rzecz wam jeszcze powiem. Znalazłem takie badania psychologiczne, które mówią, że do najszczęśliwszej grupy kobiet należą kobiety, które są matkami i to wielokrotnymi. To są najszczęśliwsze kobiety, a najbardziej depresyjne to są kobiety, które wybrały brak potomstwa. I to z wyboru, nie z różnych tam powodów medycznych czy religijnych.
Takie badania były przeprowadzone?
Tak.
To od razu dowiemy się, że tutaj stempel kleru i patriarchatu dochodzi teraz do głosu i że to jest po prostu, każdy ma prawo do wyboru.
Tak. No.
Chociaż to jakby nie ogranicza wyboru. No ale nie chcemy tu teraz mówić o matkach. No to jest dość...
W każdym razie
Chociaż, aha, bo to jest w kontekście antynatalizmu, no tak.
ta antynatalizm, bo po co mieć dzieci, nie? Nie mieć dzieci, bo w tym nieposiadaniu dzieci wiąże się też, w tym nieposiadaniu dzieci zawiera się pewien też styl życia, bardzo wygodny, hedonistyczny, prawda? Bo nie mam dzieci, więc mogę się zajmować sobą. Wychowywanie dzieci jednak absorbuje, jednak zajmuje czas. Okazuje się, że właśnie człowiek przez fakt posiadania potomstwa, przez ojcostwo, w naszym przypadku chociażby duchowe, ale właśnie w ten sposób się realizuje i to mu daje szczęście.
No właśnie chciałem o tym powiedzieć, że być może, dobra, że pewnie są też takie osoby, które oddając się jakiejś, właśnie oddając się ludzkości, nie wiem jak to powiedzieć, pełniąc funkcję matki, ojca, no tak się poświęcają dla innych, nie?
To proszę powiedzieć. No po prostu to daje szczęście.
Że tak, że
To daje szczęście, nie? Bo zobaczcie, że ten ruch antynatalistyczny, on jest bardzo pesymistyczny. On się tylko opiera na jakiejś takiej czarnej wizji rzeczywistości, że tylko są nieszczęścia na świecie, a wręcz przeciwnie.
i radykalny. Mhm.
Wręcz przeciwnie, jest tyle dobra, tyle pięknych sytuacji.
I że człowiek, bo to idzie w ogóle w takim kierunku, jakby Dewastowania wartości człowieka, czyli że człowiek potrafi być okrutny, człowiek potrafi być mściwy, zwierzę takie nie jest, nie robi nic złośliwie, chociaż pewnie właściciele kotów mieliby inne zdanie, nie robi nic złośliwie i dlatego niektórzy wolą mieć, dosłownie, wolą posiadać zwierzęta niż własne potomstwo.
Tak. Tak.
Tak bardzo boją, z drugiej strony tak chyba to jest lęk przed jakimś bólem, przed cierpieniem też, nie?
No, znaczy na pewno gdzieś tam u podstaw są jakieś zachwiane relacje społeczne, może nawet jakieś zachowania depresyjne.
Ciekawe.
No, z drugiej strony, tak jak mówiliśmy, powiedziałem, ta chęć przynależenia do jakiejś grupy, a teraz jest moda, prawda, na ten ekologizm, więc no, przynależę, jestem w jakiejś grupie, mam coś do powiedzenia, jestem kimś ważnym. Czasami bezmyślnie są te ideologie powtarzane. A pamiętajmy też o, już tak schodząc też na płaszczyznę wiary i Biblii, że świat został stworzony dla człowieka, że Bóg stworzył ogród, w którym umieścił człowieka. A więc to z woli Bożej my jesteśmy tu na świecie, z woli Bożej mamy ten świat pielęgnować, troszczyć się o niego, mamy ten ogród pielęgnować, ale mamy o niego dbać, prawda? Mamy się o niego troszczyć, a nie go dewastować. To jest fakt. Mamy się o niego troszczyć. Także tak, to coś jest wspomniał, prawda? Te plastiki, ten przemysł, te produkcje, to dewastowanie bezmyślne przyrody, to jest coś, co powinno się zmienić.
Tak, nagraliśmy taki w ogóle serię odcinków o ekologii, w ogóle na przykład o ilości zużytej wody, o używanych ubraniach, o jedzeniu. To Was tam zapraszamy teraz na tą playlistę o ekologii. No, to tyle chyba dzisiaj, nie?
Jak jakieś pytania się w związku z tym pojawią, to tak.
Tyle. Tak. To pociągniemy ten temat dalej, nie? Prosilibyśmy także o kulturę wypowiedzi, żeby też można było merytorycznie porozmawiać. Chętnie podejmiemy dialog, a żeby się tam nawzajem tylko po prostu ad personam nie naparzać. No. No to co? To tyle na dzisiaj. Jesteśmy na Spotify'u, mamy swoje konto na Patronite, ciągle walczymy o tą naszą aplikację, różne komplikacje tam są.
Aplikacja, komplikacja.
No, <laughs> tak to wygląda. Dzięki za wszelkie wsparcie, prosimy Was o modlitwę. Jak wiecie, też mamy nową posługę, właściwie służbę na rzecz naszych braci w prowincji, także prosimy Was o modlitwę i w intencji wszystkich braci, a także nas, abyśmy wypełniali jak najlepiej wolę Bożą. Pokój, dobro.
Pokój, dobro.